Mogę to nagrać na pewno?
No.
W jeden dzień nauczyła się pływać. Szybko, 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 musicie to zobaczyć.
Co?
Mama, mi przyjaciółka, nie jakaś kula, ten.
Krokodyle! A, to są ręczniki i kołdra.
Czekajcie. Tak i... O, ale fajnie.
I oczka.
O, oczka nawet. O, ale fajne.
Wow.
Super! Cześć wszystkim, tu Yoto Mama. Przychodzimy do Was chyba z ostatnim vlogiem z Egiptu. Dzisiaj mamy czwartek, jutro piątek i w sobotę już wracamy do domu o godzinie 20. Dzisiaj jedziemy do innego miasta, więc będziemy mieli kolejną wycieczkę. Zabieramy Was ze sobą. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Jaka duża ekipa, nie? Uwaga, Elias, powoli.
Ale
Gdzie jest nasz wóz? Widzicie?
tata, a gdzie jest tata?
Nikt bez ciebie nie jedzie, spokojnie. <laughs> Mysio, widzisz u tego pana chusta?
Wejdziemy do mojej mamy.
No to ja chcę podobną, tylko białą. Widzisz, on ma więcej czarnego, a ja chcę bardziej białą. Taką miałam, taką samą wcześniej.
No, będziemy prowadzić. A jeszcze jest na środku.
Wow.
Włochy budowali te kościół, ale był mniejszy i był jednopiętrowy.
Kościół? Aha. Aha.
A Egipcjanie, którzy są katolikami, jeszcze rozszerzyli. Na przykład w te miasta na pewno są
No powiem, że bardzo pięknie. Prawda. Ale tu taki kontrast, tak? Tu piękny kościół i zobaczcie od razu ten budynek.
No tak.
No.
Naprawdę.
To jest fajnie.
Nie ma asfaltu, nie ma.
Wcale to fajnie nie jest.
O, czyli taka jakby podłoga była, tak?
Teraz czujesz klimat, tu jest prawdziwy klimat. Podłoga, ziemia.
Tak.
Tu jest podłoga normalna.
No, fajnie. Majuś, ciszej, proszę. A to jest ta trawa, ta trzcina cukrowa, nie? Mi się wydaje. Czy nie? O, oliwki.
Mogę ich zjeść?
Zielony. Majuś, nie musisz nic jeść z podłogi, proszę.
Ale to nie jest podłoga, ja wyrwałam.
Dobra, idziemy prosto, Majusia.
Tak, Turków budowali.
Turcy budowali, tak.
Turcy to tak, Turcy.
I coś tam, jak był Napoleon, no coś się wydarzyło, nie? Tam było fort jakiś.
Bo tutaj jak wyszła
Fort.
Nie chcę wchodzić.
No, armia tam będzie, uważajcie.
Jaka armia?
Broni się, nie chcę armii, chcę na mszę.
Ktoś tu się przewalił.
500 lat?
Tak.
Faktycznie, wszędzie jest mur. Tu i tu i tu. Jak to? Nie, na pewno, Majusiu, na pewno nie druga. Pierwsza tak, ale nie druga.
A tam trzech archeologów.
Tak, tu są Francuzi, a tam jeden Anglii i drugi co? Jeden Anglii, jeden Szwecja. A.
To jest to, nie? To.
Tu Anglii tu.
Yes, and the small. And anchor.
Mhm.
الهلب بتاعها the British.
Tu jest czas.
Tak, tak, to jest wieża niby, nie. Watchtower, że niby można patrzeć.
Yes.
Panorama, no.
Panorama.
And panorama and قصير.
Na miasto.
Stoicie i się boicie. <laughs>
No, lekko tak.
O, jedzie ślub.
No.
Jedzie, jedzie.
Szynka.
براحتهم خالص.
Nie, spokojnie.
لنا مسلكين.
Idziesz z tatą?
No, trzymajcie się poręczy właśnie, co?
براحتك خالص.
Powolutku, jedna po drugiej. Aisza i jej ratownik. <laughs>
<laughs> Pięknie grał. A co to jest za instrument w ogóle?
No właśnie.
لو عايزين اي حاجة هنا في الشايات.
Aha.
Do kolan właśnie.
To jest roślina? Tam nie ma, tam wewnątrz coś jest?
Tak.
No to jest...
Czy?
Tu oni gotują wodę, a później z tego oni smarują
Mielą? A, gotują.
Mogę kupić
kolano.
No.
To dla Janka.
Tak? Masz.
Mhm.
Caryca Marysia tam jest napisane, akurat na tym, więc ja sobie biorę.
Dokładnie.
I tam Grześ też jakiś książę był. <laughs> Na różowej.
Grześ książę.
<laughs>
<laughs> Różowy Grześ książę, no to...
Mama, ty którą wzięłaś?
<laughs>
Dobra, możesz.
Trzy chcę. Ja wzięłam Mama, te trzy mogę?
Dobra. Czekaj, no ja już to widzę. Wychodzi Grzesiu na basen. <laughs> Takie, wiesz, spodenka plażowych.
Mama, mogę jest jedną taką.
Możesz zobaczyć, sprawdź.
To dlaczego Aisza może 6?
Bo ona dla przyjaciół wzięła.
Bo oni mają różne smakowe tam tej herbata, banany z
Ja? Ale te
Mama, mogę
mango.
ale wiesz, że smakowe to są nienaturalne.
tylko tyle? Mama, mogę tylko tyle?
Dla siebie?
Nie, ale może być. Nie, masz Kleopatra.
Aisza, dla ciebie nie są.
Gorąco.
Albo ta.
No coś pływa akurat w tej herbacie.
Jak się nazywa?
To parę.
Nie.
Ta, ja wiem, o kim ty mówisz, o tej psuta, Hatshepsuta.
Ta.
Chciałaś powiedzieć, że ja jestem Hatshepsuta, która wysyłała syna na wojnę.
Hatshepsut. Królowa Hatshepsut. O, widzisz?
Co to? Co to?
O!
Co to?
Mięta taka, no.
No takie odświeżenie.
Kto ma? Tak, od razu do Kataru tu idzie.
Ja mogę.
Naprawdę.
No.
No lepiej trochę oddycham.
Jeszcze raz. Jeszcze.
Daj mi też.
O!
No.
Szybko, szybko, szybko.
Szybko, szybko.
O, gorąco.
Gorąco? Bardzo?
Zaraz będzie ten ogień.
<laughs> Się sklep zapali.
Ej, bardzo? Ej, chcesz?
Naprawdę bardzo gorąco.
Uciekać.
اه.
Słuchajcie, wracamy do Was kolejnego dnia. Mamy piątek, tak? Jutro już wyjeżdżamy.
Tak.
Mesio wrócił z quadów. Zobaczcie, jaki brudny.
Był. No.
Zobacz, tu masz piasek po prostu.
Piasek, naprawdę.
Mokry, brudny. Wszyscy się martwili, ale mówił, że było bardzo fajnie, tak?
Bardzo fajnie, warto, warto.
I były też dzieci, a my nie pojechaliśmy.
Byliśmy też taki na wsi, gdzie mieszkają ludzie tam. I robili herbatę, siedzenie taka na namioty.
I robili herbatę. Ale czekaj, ty spędziłeś tam ile? 2 godziny wychodzi na to.
2 godziny i 15 minut.
Tak? I to niedługo.
Tak.
Fajnie. A wrażeń tak. Tyle, tak?
Wrażeń tyle, tak. Ja widziałem, gdzie teraz można zobaczyć ładne te miejsce, gdzie widzimy słońce.
Fajnie. Miejsce. A.
Możemy później przejść, bo tutaj przy plaży oni robią.
Można iść pieszo? To niedaleko.
Niedaleko i tam widok jest bardzo ładny.
Wow. Mogę to nagrać na pewno?
Mama, narysowaliśmy księdza.
Tak. Tak. Księdza, o matko. <laughs>
Ja stary.
Już, już.
Który jest ładniejszy?
Pięknie. Powiem tak, jeden drugim, naprawdę przepiękny. <laughs> Jeszcze kościół.
Mój ma krosty był stary.
Aha, a tu u ciebie takie trochę krosty ma, aha.
Pokaż krost. Gdzie?
Ale powiem tak, na tyle podobne rysunki, że jestem w szoku.
Gdzie? Gdzie krost?
Przepięknie, naprawdę dziewczyny.
No, ale my próbowaliśmy narysować takie
No, a u ciebie trochę taki młodziutki, tak, Majusia?
No.
Słuchajcie, Mesio pełen wrażeń po quadach. Idziemy teraz na plażę, postanowiliśmy dać chociaż jeszcze jedną szansę morzu. Byliśmy tylko jeden raz wtedy. I później jak byliśmy w tym barze przy plaży, beach barze, no to tak wiało, że nikt nawet nie chciał iść sprawdzić, jaka jest woda w morzu.
Mhm. No, ale dzisiaj gorąco czuć.
Żółta flaga, czyli
A, swim with the caution.
że ostrożnie, można pływać, ale ostrożnie.
Tak.
A to?
A czerwona flaga, no to wtedy nie można w ogóle.
Nie można pływać w ogóle.
Tak.
A to zielona.
Można.
Można. Eliasku, przynieść ci jeszcze łyżkę? Tak? Jeszcze makaron? Wczoraj też chyba był, nie?
Jedno.
Słuchajcie, póki dotarliśmy na plażę, no to już się zaczął obiad, więc tutaj zostaliśmy tutaj na górze w tym barze.
A my potem pójdziemy pływać.
Tak, pójdziemy pływać. Tutaj, gdzie podają obiady. W sumie one są takie same, może troszeczkę mniej rzeczy niż w tej głównej restauracji, ale też można się najeść. Eliasku, jak się odpoczywa? Nawet udało nam się, słuchajcie, znaleźć wolne leżaki.
No, mamy tutaj własny pokój.
<laughs> Własny kącik. Mesio idzie znaleźć jakieś rybki, nawet kamerkę już ma. Zobaczymy. Okularki już ubrałeś. <laughs> Śmiesznie wyglądasz.
Tak.
Idziemy, sprawdzimy.
Ja mam marzyć.
<laughs> Maja ze wszystkimi dzisiaj się kłóci. Z morzem, z tatą, ze mną, z Aiszą.
Macie chleba trochę, nie?
Co?
Macie trochę chleba.
<laughs>
Nie, że jestem głodny, nie?
Yeah. Ja lubię to morze.
Tak, właśnie teraz zauważyłam, że są kamienie, no i tak jak się chodzi, to trochę to boli jednak. Trzeba by było mieć takie buty małe, wiesz, specjalne do morza, do piasku.
A ja wiem, ja wiem.
Takie miękkie, wiesz? Słuchajcie, Aisza już jest blisko zanurzenia się.
O.
Słuchajcie, Maja w jeden dzień nauczyła się pływać, bo była motywacja, bo Weronika już pływa, no to Maja też chciała, bez rękawków. Pięknie! Super! Ale czekaj, Mysiu, ty jesteś coraz dalej.
A?
Ty jesteś coraz dalej. La, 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 la. Ale super, Mysiu, w ostatni dzień po prostu. Najlepsza woda, bez wiatru, najcieplej.
No.
Słuchajcie, taki pech, że naprawdę ostatni dzień jest na tyle ciepło.
No właśnie.
Woda w basenach jest naprawdę super. Nie ma wiatru, nie ma wiatru.
Nie ma wiatru.
To pierwszy dzień.
Zobacz, pokaż gdzie wy tam.
Jest na tyle ciepło, że szok.
No.
Woda ogólnie porównywalna do basenów w Turcji latem.
Naprawdę.
Przez cały tydzień tak nie było. My się wymroziliśmy po prostu. I słuchajcie, dzisiaj, ponieważ jest tak ciepło, no to po prostu pędzimy wszędzie i chcieliśmy jeszcze zdążyć na zachód słońca. Biegniemy, Jaśku? Tak?
Maja jaka piękna.
No.
Na sesję zdjęciową się ubrała. Za chwilę będzie ubierała bluzę. Masiu, czy mi się wydaje, czy my się spóźniliśmy na zachód słońca?
No.
<laughs> Nie ma już słońca.
Jest.
Wydaje mi się, że wtedy jak byliśmy na basenie...
Jeszcze przedłużamy tej wakacje, żeby zdążyli na ten zachód.
Nie. Ale wtedy jak byliśmy na basenie, to wtedy trzeba było po prostu prosto z basenu iść.
Tak. Tak. Ale fajnie te że tam jest.
Zamknięte. Mysio, niektórzy to wyjeżdżają wcześniej rano, a my jeszcze jutro tutaj zdążymy. <laughs> No, niezbyt dużo, tak, ale 100% oni tam wygrali po prostu bank.
To na pewno ile gram tam jest? 100 gram?
My tutaj rozmawiamy o tłustym czwartku, który był wczoraj, a my o tym zapomnieliśmy po prostu.
No. I dlatego jadam ciasto dużo.
<laughs> Wczoraj!
Tak. Bo czułem się tłusty czwartek.
<laughs> Czułeś co, że trzeba jeść, żeby być bogatym, tak?
Tak, trzeba jeść. Tak.
Okej.
Byk.
Słuchajcie, Eliasek na obiad jadł makaron, teraz znów prosi. I rano też prosił, ale niestety, no całe szczęście, że nie było. Rano po prostu nie oferują makaronu i naprawdę bardzo czekam z niecierpliwością, kiedy już mu minie ta faza na makaron.
Chcesz?
Przyszli Majusia i Mesio, ale nie nakładaj jej za dużo, bo wiesz, jak ona je.
Zobacz, ile ono wziął.
Ona je zawsze tak oczami. Maja, słuchajcie, je oczami. Nawet połowy nie zje i zawsze mówi, że więcej, więcej.
Ja chcę makaron.
Bo słuchajcie, jak jesteśmy w Polsce, no to Elias normalnie pije rano smoothie, pije soki, Mesio też mu robi zupę z soczewicy i no jest sporo w sumie dań, które on je. I makaron w sumie, tak, on bardzo lubi makaron, ale w domu mam takie różne zamienniki też z soczewicy, z groszku, z tych twardych mąk, a tutaj on naprawdę nie ma zbytnio wyboru. Weroniczko, mogę to nagrać, co to jest? Kochana moja, a co to? A to można jeść, naprawdę?
Tak.
Aha, ja tu mam taką mieszankę, ale słuchajcie,
A tak na 15-20 minut.
U was to można?
ryżu mam dość, jest codziennie. I co jeszcze je Elias? Tu są naleśniki, takie pancake'i mini. I nie wiem, co to jest. Jakieś ciasto, tak? Mini ciasto, Eliasku.
Nie, to tylko naleśniki.
Naleśniki, okej. Dobrze.
Tu sunshine.
<laughs> Aisza przyniosła dla nas drineczki.
Dla mamusi i dla Aiszusi.
<laughs> A już Aisza dla mnie przyniosła sunshine.
Chcesz coś do picia? Sunshine.
Majusia, a kto to zamówił?
Tak.
Ty? Te wszystkie? Aisza, dlaczego ty dostałaś w tych kubeczkach plastikowych, a Maja w szkle?
No, to jest królowy.
<laughs> Eliasku, i co to ma być?
Ananasowy to.
<laughs> Te pierwsze dni to nam się nie chciało pić tego, nie?
To samo się.
Właśnie drineczki pod koniec. Jasku, idziemy, już cię żegnamy, wiesz? Tak? Laski wtedy, tak? Przytulaski. Ja cię.
Słuchajcie, jesteśmy już w pokoju, <laughs> będziemy pakowali walizki. To znaczy Mesio mówi, że o 8 rano zaczniemy pakować walizki i ogólnie lot mamy o godzinie... Które mamy godzinę? Nie, o 20:10, ale z hotelu odbierze nas autobus o godzinie 16:10 jakoś, tak?
20.
A wymeldowanie z hotelu jest o godzinie 12, więc postanowiliśmy, Mesio poszedł na recepcję się dowiedzieć, czy można troszeczkę przedłużyć jakby ten pobyt tutaj w pokoju. No to powiedzieli, że musimy dopłacić. Ile tam powiedzieli dopłacić?
$30.
$30. No więc myślimy, ale chyba to zrobimy, żeby po prostu jakby przedłużyć ten pobyt. Wtedy jutro będziemy mogli i skorzystać i z basenów jeszcze, i na spokojnie się umyć, i dzieciaki wysuszyć, i może jeszcze nawet zdążymy nad morze.
No.
Jeszcze planowaliśmy pójść na molo, więc jakby będziemy prawie mieli, słuchajcie, cały dzień, bo w sumie o godzinie 16 już powoli będzie zachód słońca i już nie będzie aż tak ciepło, więc mam nadzieję, że jeszcze jutro fajnie spędzimy ten dzień.
No.
Wracamy do domu z katarem, trochę przeziębieni, ale pełni wrażeń, prawda? Te wakacje, słuchajcie, były trochę inne, bo ponieważ byliśmy ze znajomą rodziną. Na przykład w Bułgarii też mieliśmy taką zaprzyjaźnioną rodzinę wtedy, ale jakoś wieczorami tylko się spotykaliśmy, prawda? A tutaj wyszło, że jakby już lecieliśmy, można powiedzieć, razem <laughs> i chcąc, nie chcąc, wyszło u nas tak, że w sumie prawie od rana do wieczora byliśmy razem, więc najczęściej nawet nie miałam czasu na nagrywanie, nawet nie wiedziałam, gdzie jest mój telefon.
Tak. Tak.
Więc z jednej strony mam mało kontentu, a z drugiej strony wyszło też bardzo fajnie, ponieważ trochę rozluźniliśmy głowę. Akurat niestety pogoda nam niezbyt dopisywała, ale właśnie przez to, że na przykład dziewczyny miały swoje przyjaciółki, no to wyszło na to, że one się nie nudziły i my się w sumie też nie nudziliśmy, ponieważ nie musieliśmy...
Pogoda, gadał się pogoda, ale pogoda cały czas było słońce, ale wiatr tak.
Tak. Tak, ale był wiatr straszny, chłodny, zimny wiatr, nie ciepły, tylko naprawdę tak...
Ale dzisiaj było super.
No mam nadzieję, że jutro też tak będzie. Słuchajcie, kończymy już tego vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami.
Z nami,
A właśnie dzisiaj szłam i sobie myślę, czy teraz bym poleciła Egipt i ten hotel. I tak sobie idę, idę wieczorem wtedy, jak szliśmy na to mole, tak sobie myślę, jest troszeczkę inaczej. I wydaje mi się, że w sezonie ten, kto tutaj przyjedzie, no to będzie miał zupełnie inne wrażenie. Majusia, zaraz, już kończę. Tata ci zrobi internet. Będzie miał zupełnie inne wrażenie i ogólnie będzie...
Wi-Fi.
Wydaje mi się, że nawet więcej może znaleźć plusów niż minusów.
jak otworzyłeś tu, zobacz Maja.
I wydaje mi się, że faktycznie najlepiej jechać nie w sezonie, ale troszeczkę, gdy już jest cieplej. Ale też wiadomo, że z pogodą no, bywa różnie. Często też w lutym tutaj może być bardzo ciepło. No ale niestety, no to my tak trafiliśmy.
Nie, to
Słuchajcie, kończymy już tego vloga. Ogólnie pobyt w Egipcie polecamy, prawda?
tak.
Warto przyjechać.
Nie za bardzo, tylko baseny i jedzenie.
<laughs> Słuchajcie, kończymy już tego vloga. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami.
Z nami
Życzymy wszystkim miłego dnia. Mesio tutaj dla Mai robi internet.
Wi-Fi.
Do zobaczenia, Wi-Fi, tak. Do zobaczenia, do kolejnych
Nie wiem, dlaczego nie otworzysz.
Papa.
vlogów. Pa, pa!